Witam serdecznie. 14 luty, 8 marzec, Walentynki, Dzień Kobiet. Ale czy tylko? Nie, codziennie kochamy naszych bliskich, kochamy wybrane osoby, kochamy nasze żony, nasze narzeczone, naszych narzeczonych, naszych mężów, ale też i nasze dzieci, naszych rodziców, nasze babcie. Kochani, nie tylko te święta, ale ponieważ 14 luty tuż, tuż, 8 marzec tuż, tuż, wydawnictwo Astrum zaprasza do zapoznania się z przepiękną literaturą, zakupu pięknej literatury z serii Ogrody Literatury, książek poświęconych miłości. Jest tu przepiękny wybór: ogród życzeń walentynkowych, senniki dla zakochanych, wybory horoskopów różnego rodzaju, ale przede wszystkim jest przepiękna poezja o miłości. Mało tego, każdy tomik poetycki, między innymi napisany przez Lecha Tkaczyka, którego skromnie moją osobę Państwo widzicie. Każda moja książka, wydałem już 5 takich tomików poetyckich, ma dołączoną płytę muzyczną, wiele w nich piosenek o miłości. Proponuję tutaj przepiękny tomik poetycki Ciemna strona miłości, a na niej płytę muzyczną o tym samym tytule z przepiękną piosenką Walentynkowa kartka. Muzykę do tej piosenki napisała Ewa Dymek-Kuś, śpiewa Kamila Kłos. <clears throat> Zatem serdecznie zapraszam. Zapraszam do zapoznania się z naszą literaturą kobiecą, literaturą o miłości, literaturą o kochaniu. Zapraszam zarówno panów, jak i mężczyzn. Panów, przepraszam, <laughs> świetnie, panów jak i mężczyzn, panów jak i panie, wszak jeśli panowie będą obcować z piękną literaturą o miłości, będą być może wyciągali wnioski i także będą próbowali pisać dla swoich partnerek przepiękne teksty, a to już są ciepłe emocje, to już jest ta prawdziwa miłość, która uzewnętrznia się w formie materialnej jakiegoś pokazanego wiersza czy materiału. Zatem hołubcie swoje panie, swoje muzy poprzez pisanie. Zapraszam do projektu Wydaj z nami książkę i przesyłajcie nam swoje teksty o miłości. Dziękuję bardzo. Zapraszam do czytania książek o miłości wydawanych przez Wydawnictwo Astrum. Ofertę znajdziecie na stronach właśnie wydawnictwa Astrum. Dziękuję bardzo.